Nie zaniedbuję również cyklu owocowego. Były maliny, były porzeczki, była gruszka. Nie wiem, czy coś jeszcze było. Chociaż często ten motyw owocowy jednak towarzyszy tym moim zapachom, dlatego że ja bardzo lubię zapachy i kwiatowe, i owocowe. Wydaje mi się, że to jest takie najlepsze określenie moich upodobań zapachowych, czyli takie właśnie kategorie kwiatowo-owocowe. Ale na pewno nie są to takie w większości płaskie kwiatowo-owocowe zapachy, jakie są właśnie w mainstreamie, głównie już <laughs> w ogóle w mainstreamie, a już w nowościach szczególnie. Więc zwłaszcza wyjątkowe zapachy kwiatowo-owocowe niszowe, albo właśnie ciekawe mainstreamowce. I na temat tego odcinka wzięłam sobie trzy owoce. <laughs> Tego wzięłam to tak zbiorczo, z tego względu, że tak jak jest dużo różnych fajnych przedstawicieli, na przykład maliny, czy właśnie porzeczki, mnóstwo porzeczkowców super, czy właśnie gruszki, to w przypadku tych owoców już nie ma takiego szerokiego pola manewru właśnie, jeżeli chodzi właśnie o fajne odwzorowanie tych owoców. I mam tu na myśli poziomkę, truskawkę oraz jagodę. Akurat wszystkie są jakieś tak trochę zbliżone, są z takich kategorii, powiedziałabym, owoców niekoniecznie bardzo słodkich w porównaniu z jakimiś takimi słodszymi. Natomiast co chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi, zacznę może od poziomki. Z poziomką. Powiem teraz tak, co mam z poziomką w nutach. Jak sprawdziłam w tym Snoopim Rock You, tym takim bardzo owocowym, takim właśnie tak naładowanym pozytywnie owocami, jest poziomka. Ale ja tutaj bym szczególnie jej tak nie wyróżniła, że ją bardzo tak wyczuwam, z tego względu, że dla mnie ten zapach jest taką bardziej mieszanką owocową, niekoniecznie z jakimś szczególnie wybijającym się owocem. Ten zapach bardzo przypomina Pascala Morabito Purple Ruby. I faktycznie w obu zapachach, i w tym, i właśnie w tym Morabito jest ta poziomka w nutach, więc tutaj ta poziomka po prostu jest jakby wmieszana w inne nuty, więc niekoniecznie się wybija. Poziomka, z tego co wiem, i też chyba truskawka jest w tym zapachu Lola. Z tym, że ja znam <laughs> dobrze Daisy, znam dobrze zapach Lola, natomiast w wersji Olola kiedyś chyba testowałam bardzo pobieżnie, nie jestem w stanie tutaj tego skonfrontować, na ile ta poziomka jest wyczuwalna i czy faktycznie jest odwzorowana dobrze, czy nie jest to sztucznie. Natomiast pokażę inny zapach. I tutaj <laughs> chyba też pokażę w kartoniku, dlatego że kartonik mi się wyjątkowo podoba. Jest taki minimalistyczny w paseczki. To jest zapach Tommy'ego Hilfigera i to jest zapach ten Flower Rose. Bardzo mi się podoba flakonik. <laughs> Ja bardzo lubię takie kwiatki.
To jest jeden z tej serii trzech zapachów, jest właśnie taki z tym takim biało-różowym kwiatkiem, z biało-fioletowym i teraz wyszła wersja z biało-żółtym. Jeżeli chodzi o ten zapach, to wypada zdecydowanie rewelacyjnie w ogóle, a już w porównaniu z swoimi jakby siostrami, czyli fioletową i żółtą wersją, wybitnie po prostu powiedziałabym tak. Wersja fioletowa niczym mnie nie ujęła, wersja żółta dzisiaj ją potestowałam, w Douglasie jest taka bardzo tak zapachowo żółta, tak optymistyczna, wiosenna. Bardzo fajny początek. Niestety bardzo słabo się rozwija, wręcz bleknie na skórze, więc tutaj tak trochę no, <laughs> poszła w odstawkę. Natomiast jeżeli chodzi o ten zapach, nie ma w nutach poziomki, natomiast jest kamelia, jest róża i mleko. Wydaje mi się, że to połączenie tych rzeczy może dawać taki efekt, albo nawet sama kamelia. <laughs> Na jakiej podstawie tak uważam. Kupiłam mydło o zapachu czysto kameliowym i właśnie ma taki zapach nie tyle kwiatowy, co bardziej tak owocowy w stronę poziomek. Więc tutaj wydaje mi się, że to ta kamelia odpowiada za taki właśnie poziomkowy wymiar tego zapachu, przeuroczego, przedziewczęcego. On jest taki bardzo właśnie zwiewny, uroczy, wiosenny, dziewczęcy, jest prześliczny, go uwielbiam i o tym zapachu też bardzo dużo mówiłam chyba w Olśnieniach z Douglasa. Tam była mowa o trzech zapachach, właśnie tym zapachu Tommy'ego Hilfigera, który nie był wtedy nowością, oraz o dwóch nowościach, czyli Balenciaga tej wersji Edition Mer oraz o Cartier Volet Les Roses. Więc tam wspominałam o wyjątkowości tych trzech zapachów, między innymi tego. Więc to jeżeli chodzi o motyw poziomek. Natomiast jeżeli chodzi o truskawkę, to tak. Zacznę od tego, że trochę zapachów z truskawką poznałam, z tym, że większość zapachów odebrałabym jako sztuczne. Sztuczne, no, koło truskawek to nie stało, a sztuczności, jak już często wspominałam, nie znoszę. Na przykład, gdzie była taka truskawka, która zahacza trochę o sztuczność. Może inaczej, ta truskawka nie zawsze zahacza bardzo o sztuczność, ale często trochę zahacza, w mniejszym bądź większym stopniu zahacza. Na przykład wczoraj potestowałam w Sephorze nowość od Marca Jacobsa. To jest jakaś Daisy. Nie wiem dokładnie, jaka jest nazwa, ale to jest jako z tych nowości, więc na pewno wchodząc na stronę Sephory i nowości, na pewno to będzie ta konkretnie. Miała oczywiście taki kwiatkowy korek i te kwiatki były na przykład nie takie, jak miałam kiedyś w Daisy w tej Pop Art Edition, tylko one były takie jakby takie gumowe.
Kolorowe i tam jest coś, nie sprawdzałam nut, bo nie <laughs> pamiętam dokładnie nazwy, nawet muszę sobie sprawdzić, to tam jest w uderzeniu głowy, nuta głowy właśnie taka mieszanka owocowa, może być poziomka, truskawka, ale to wszystko jest w wymiarze sztucznym, więc tutaj tak bym to odebrała. Kiedyś testowałam i miałam, <laughs> właściwie nie testowałam, po prostu miałam, a i też potestowałam, ale szybko się pozbyłam truskawkę z Yves Rocher. Był to zapach truskawkowy, ale to był bardziej taki słodyczy truskawkowy. Więc było właśnie, to jest ta seria Plaisir Nature, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, ale to jest ta seria, gdzie są różne wody, aktualnie chyba jest jeżyna, wanilia, kokos, to jest ta seria i była właśnie truskawka. Gruszka była fajna, na przykład dla odmiany, mandarynka była fajna, ale truskawka już niekoniecznie. Był też taki zapach, znaczy był, <laughs> on jest aktualnie wycofany, ale ja go kiedyś miałam, flakon, Ralpha Laurena, zapach Wild. Z tego co się orientuję, chyba truskawek nie ma w składzie, chociaż różne wersje widziałam. Widziałam kiedyś nuty zapachowe, że była truskawka. Ostatnio jak sprawdzałam, wydaje mi się, że widziałam chyba na fragmencie, że nie ma. Ale zapach jest na pewno niesamowicie truskawkowy, to po prostu truskawka, truskawka i truskawka. I w zasadzie on jest fajny, nie pamiętam, żeby on był bardzo sztuczny, więc w sumie polecałabym go dla fanów truskawek. Z tym, że to nie było aż tak bardzo, bardzo naturalne. Inny zapach to Marina de Bourbon, Rouge Royal chyba Princess, taki czerwony. Ja bym powiedziała, że to jest taka truskawka wieczorowa. Taka truskawka bardzo perfumeryjna, niekoniecznie dziewczęca, bardziej kobieca. Może ma jakieś tam domieszki sztuczności, ale ja mimo wszystko ten zapach nie do końca odebrałam tak owocowo-truskawkowo, więc nie oczekiwałam takiej naturalności, dlatego że on poszedł trochę w stronę taką wieczorowo-perfumeryjną, więc trochę miał dla mnie taryfę ulgową i fajnym był zapachem, nie powiem. I takim słodszym. Bardzo ciekawym słodziakiem, tak jak się orientuję, to chyba można utrafić w granicach, nie wiem, 100-100 ml, więc w fajnej cenie można utrafić. Co jeszcze mogę powiedzieć o truskawek? Często wspominana truskawka oczywiście w zapachach Miss Dior Chérie. Ja mam aktualnie dwie wersje. Mam tą wersję tą taką, gdzie bardzo wybija się taką bardzo, powiedziałabym, mocną, taką mocarną, tą wersję L'Eau Parfum. Ona jest dla mnie taka z wyczuwalną paczulą, ja tam truskawki żadnej nie czuję. Natomiast mam też wersję Miss Dior Chérie L'Eau. I w tej wersji, ona jest taka odświeżona wersja klasycznej Miss Dior Chérie. W tej wyczuwam truskawkę i takiej właśnie zieloności. Jest dla mnie truskawka, popcorn i takiej zieloności. I tak samo w klasycznej też wyczuwałam. Takie trochę zupełnie inne podanie truskawki, w taki sposób bardziej jednak taki elegancki, perfumeryjny niż taki czysto, soczysto owocowy.
W Chance Eau Tendre i tak samo w Daisy ja wyczuwam truskawkę. Dla mnie ten zapach jest taki, powiedziałabym, wiosenno... To są dla mnie bliźniaki właśnie Daisy i ten Chance Eau Tendre. Właśnie takie wiosenno-dziewczęce, bardzo urocze, bardzo zwiewne, bardzo optymistyczne, niestety bardzo ulotne. I mają taką wyczuwaną do takiej owocowości, on jest taki kwiatowo-owocowy, ale w taki bardzo dobrze zrobiony sposób i właśnie jest taka nuta takiej właśnie dziewczęcej truskawki. Tutaj sobie wzięłam <laughs> akurat flakonik Fragonarda z groszkiem pachnącym, ale tylko wzięłam go sobie nie pod kątem poziomych truskawek, tylko żeby pamiętać, o czym mam powiedzieć. A propos Fragonarda, bo Fragonard też, nie wiem, czy mam markę, ale ma zapach truskawkowy, ten truskawkowo-szampanowy. To jest chyba Just Beze? Muszę dokładnie sprawdzić wymowę właśnie a propos Fragonarda tych zapachów, bo to są nazwy francuskie, więc na przykład ta nazwa z tym groszkiem <laughs> pachnącym, więc to też muszę po prostu sprawdzić. Bardzo ładne flakoniki, nie flakoniki, tylko kartoniki, tak patrzę, takie bardzo wiosenne, fajne wkładki mają. Nie wiem jak inny, szczerze mówiąc, bo to jest jedyny zapach Fragonarda, który mam w postaci flakonika. I to tyle, jeżeli chodzi o truskawkę. Jeżeli chodzi o jagody, ja cały czas poszukuję, to też wspominałam w filmiku o moich marzeniach perfumowych, że nie, chyba nie zapomniałam wspomnieć, ale potem w innym wspomniałam, taki uzupełniając ten filmik. Poszukuję zapachu takiego jagodowego, czysto jagodowego, bez żadnych innych owoców, bez porzeczek, bez jeżyn, bez niczego innego, tylko jagody. Albo coś takiego jak jagody, taki sos, jak się robi jagodowy, na przykład taki, że są same jagody i troszeczkę tylko cukru, więc coś takiego. Z opisu wydaje mi się, że właśnie Voluspa Huckleberry będzie dobrym zapachem i mam nadzieję, że uda mi się go w najbliższym czasie potestować. Ale póki co czegoś takiego nie odnalazłam. Jest na przykład zapach Amethyst Lalique, który jest mieszanką różnych owoców leśnych. Jest super zrobioną mieszanką owoców leśnych, ale to nie jest zapach, choć jest cudowny, to nie jest coś takiego, co poszukuję w tym momencie. Znaczy, poszukuję czysto jagodowego zapachu. Dziękuję za uwagę.